Cześć. Cześć, jestem wielkim fanem Discovery Channel, bo tylko jak mam czas, albo rano, albo jak wracam ze szkoły, to pierwsze co robię, to wrzucam plecak w kąt i kładę i walę się na kanapę i, wpier- i włączam Discovery Channel. I oglądam i jestem Bear Grylls, pogromców mitu, mit, mitów. Jestem amerykańskim chopperem. Jestem jak to jest zrobione. Jestem fany, fany, fany czterech kółek. Jestem fanem cz- klatki czasu. Jestem jak przeżyć w dziczy. Że i w ogóle wszystkich jego kanałów, które puszczają. Także s- serdecznie was zachęcam do oglądania tego kanału Discovery, bo super jest. I można dużo się rzeczy dowiedzieć. I pozdrawiam wszystkich, którzy kochają kanał Discovery i go oglądają, i wszyscy, którzy go tworzą i tam co występują i, i dzięki którym ten kanał jest. Także serdecznie was pozdrawiam, trzymajcie się.